Witam serdecznie. Dzisiaj będę tworzyć, a tworzę zawsze w kuchni też, ale dzisiaj poza kuchnią i zrobię pisanki. Podpowiem Wam. Mam tyle pomysłów w głowie, ale dzisiaj zrobię jedną. <laughs> Może jeszcze nakręcę filmik albo za rok. A dzisiaj pokażę Wam pomysł na taką fajną pisankę i taką ozdobę świąteczną, więc pewnie może wykorzystacie albo jakoś zrobicie jakieś innowacje, coś sobie tam wymyślicie same. Także zapraszam, zaraz zaczynam, a jeszcze wcześniej dziękuję za to, że jesteście ze mną. Jeśli Wam się spodoba, dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, co Wam się podobało i zasubskrybujcie, będziecie na bieżąco. Zrobię taką fajną dzisiaj pisankę, mam taki pomysł na nią. Kupiłam przeźroczyste, widać tutaj, są dwie połówki jajka i to się składa. To jest 14, chciałam 12, są też mniejsze. Zrobię takie okazałe, może na prezent dam mamie, albo komuś jeszcze tam dam, nie wiem, no można właśnie zrobić to na prezent, więc potrzebne nam jest takie przeźroczyste jajko. Tu widzicie, wystaje mi mech, bo też go wykorzystam i zajączek tu kica. Tak, on będzie w środeczku, w jajeczku, a na zewnątrz pomalujemy to jajko farbami akrylowymi. Tu mam różne kolory, dzisiaj chyba postawię na żółty, ale mam też seledyn mój ulubiony, zielony i fajne rzeczy znalazłam znowu w tym artystycznym. Ja to tak strasznie lubię. Lubię tak tworzyć, lubię robić, lubię się bawić. Nie wiem, czekam na wnuczkę. Albo wnuczka też może będzie. Maciek kiedyś tam ze mną robił, lubił. Albo mamusia mu robiła do szkoły. I takie super pearl peny. Ja za chwilę Wam pokażę na kartce, jak to wygląda. Pisaczki takie właśnie perełkowe. Można zrobić takie ozdoby, można jakieś wzorki namalować. Pamiętacie, ja przyklejałam takie kryształki, też to ładnie wygląda, a tam nieraz tam odpadało, ten klej nie zawsze trzymał, ale też fajnie wygląda, ale dzisiaj właśnie wykorzystam te pisaczki. I z takich potrzebnych rzeczy, które musimy mieć, żeby zrobić tą pisankę, no to oczywiście pędzelki, woda do malowania. Tu jeszcze mam taką tasiemkę, może ją wykorzystam, nie wiem do końca, ale tak sobie przygotowałam. Gąbeczkę, pokażę Wam sposób właśnie, jak malować. Aha, i tu schowałam, zaraz wyciągnę. Tak, <laughs> wycięłam sobie jajeczko. To też wykorzystam i będę po kolei Wam pokazywać. Tu jeszcze stoi taki nabłyszczacz, taki jakby lakier. To już jeszcze zostało mi. Także fajnie, bo słuchajcie, te niektóre farby akrylowe kupowałam wcześniej w filmie, tam pisanki, kurczaczki. Zaglądajcie na kanał, znajdziecie tam właśnie wszystko, co już wykorzystałam i jeszcze mi zostało i to się po prostu nadaje, więc wykorzystamy to teraz. Dobra, otworzyłam, teraz wykorzystam żółty, więc wyciskam sobie tutaj Troszkę farby akrylanowej, żółta, ładny kolor. Moje jajeczko, o właśnie. I teraz mi jest to ten szablon potrzebny. Wycięłam sobie akurat tak z gazety, on jest tak dość, także się wygina. No nie, tak mniej więcej go równo układamy. I teraz Wam pokażę sposób, jak to zrobić, żeby mieć właśnie okienko równo. I do tego potrzebna mi jest ta gąbeczka. Namaczam w farbie i robię sobie, proszę, obrys. No i fajny sposób. Popatrzcie, mam ładny obrys i teraz będę sobie malować. Myślę, że dwa razy musimy to przeciągnąć, więc zabieramy chwilkę, nam to zajmie, zanim wyschnie. Można suszarką sobie podsuszyć. Myślę, że właśnie przyspieszę proces suszenia suszarką. A teraz malujemy sobie jajeczko. Wymalowałam raz to jajko, teraz mi schnie, a właśnie chcę przykleić zajączka. Korzystam klej, może być kropelka. Tak, tu niżej, dobra, tak. O, smarujemy i przyklejam sobie go do mchu. W tym czasie mi sobie będzie schło. A zobaczę, czy wystarczy tyle mchu. Najwyżej do spodu dołożę. Na razie go przyklejam. No i co? Trzymam go. <laughs> Niech schnie. Pomalowałam <clears throat> dwa razy. Już jest suche. I teraz pokazywałam Wam, że mam taki nabłyszczacz, to jest taki lakier. To mi zostało, już wcześniej wspomniałam. Wcześniej, o, i teraz taką cieniusieńką warstwą. Tylko to tak myźniemy. A myźnęłam sobie też to okienko niepotrzebne. Tak. I nam się to nabłyszczy, to momentalnie schnie. Jajeczko nam wyschło. Teraz właśnie wykorzystam perpeny, perłowe. Zobaczcie, pokażę Wam to na kartce, jak fajnie to jest taka cieniutka końcóweczka. O, i można sobie takie wzory robić. Ja właśnie będę takie robić wokół okienka w jajku, ale nie tym kolorem. Złoty też może być, ale dzisiaj mam inny pomysł i zrobię sobie, czekajcie, jaśniejszy taki. I zaczynam. Dobra, no słuchajcie, tu trzeba trochę precyzji. Tu odjedziemy od tej strony, rysuję sobie tak, takie eski floreski na końcówce tego malowanego. Malujemy, a teraz jeszcze tak sobie myślę, że właśnie tutaj dam kropeczkę i tu. I to nasze, jak nam się tam nierówno pomalowało troszkę, to wszystko zakamuflujemy i będzie piękna pisanka. <laughs> Ładnie sobie tu pomalowałam zielone. A teraz robię złote, takie kropeczki właśnie.
A najlepsze pokażę Wam właśnie, nie uda mi się. Zobaczcie, jeszcze można sobie zmyć i bez konsekwencji. <laughs> Już mam pomalowane. Oczywiście trzeba było zrobić dwie połóweczki tak samo. Tu zajączka spróbowałam, znaczy spróbowałam, no przykleiłam. Przykleiłam go, to już widzieliście, do mchu, teraz do jajka. No i dobra, teraz łączymy nasze dwie połóweczki. Nie jabłuszka, tylko jajeczka. Jeszcze tutaj dołożę trochę mchu. Tak myślę, że będzie dobrze. Zaraz sprawdzę, jak to będzie wyglądało. Zawsze mogę otworzyć jeszcze to jajko. O. Czary, mary, hokus pokus. Tak, dobrze. No, jak wygląda? Ładnie. Jajko skończone. Teraz jeszcze kombinuję właśnie, co z tą wstążką zrobić, bo myślałam, że może tutaj, gdzie tu jest takie, że to można zawiesić, fajnie. Albo tutaj właśnie na tych łączeniach chciałabym tą wstążeczkę jakoś tak związać. Może mi się właśnie uda. Zaraz zobaczę. Tak, no i też fajnie chyba będzie. Też będzie fajnie. Skończyłam, trochę się męczyłam z tą <laughs> wstążeczką, ale jak Wam ktoś przytrzyma, to można to zawiązać. Fajnie, łączenie zakryte. Ona jest taka delikatna, więc tak pasuje tutaj do tego wykończenia. No i co? A wiecie co? Pomyślałam sobie, że można by tam właśnie dzieciom zrobić takie jajka i na przykład jakieś cukierki wsadzić. Też fajnie wygląda. Albo piórka takie. Ale to dzisiaj jest zajączek. Jest zajączek, trochę się rusza, o, tak się trzęsie. <laughs> Nie do końca go przykleiłam, ale tu można zawiesić tą pisankę. Właśnie będzie fajnie wyglądał, więc on nie będzie się ruszał. Spokojnie sobie siedzi w środku. Jeżeli Wam się podoba, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, napiszcie. Właśnie, ja już podałam dwa pomysły, co do środka można wsadzić. Aha, i zapomniałam Wam powiedzieć, że miałam jeszcze jedno takie jajko, bo miałam zrobić inną pisankę. No to pomalowałam sobie dwie części nie te, co trzeba. <laughs> I musiałam wymalować trzecią, żeby mi się złączyły. Ale to nic, to będę miała właśnie już drugą na prezent, a tą sobie zostawię. Kolory są moje. Mogłam też zrobić zieloną, ale już chyba robiłam właśnie na innych kanałach pisanki, kurczaczki. Zaglądajcie, tam mam seledynowe pisanki.